Jo, siemaneczko, witam Was kochani bardzo serdecznie w kolejnej części przygód z Diablo trzy. E, witam Was w dwa tysiące dwudziestym roku. E, mam nadzieję, że każdy z nas już doszedł do siebie po zabawach sylwestrowych, po okresie świąteczno-noworocznym. Zapinamy pasy i szykujemy się na event, który dostępny jest tylko i wyłącznie raz do roku, a tym eventem jest Ciemność nad Tristram. E, Ciemność nad Tristram było zorganizowane z okazji dwudziestolecia Diablo. No nie, nie ukrywam, że jest już to kolejna odsłona tego eventu. Mm, W tym evencie, mm, no jest to event ograniczony czasowo, to trzeba zaznaczyć na samym starcie i tylko i wyłącznie w określonym czasie mm, raz do roku możemy e, zbierać osiągnięcia, osiągnięcia związane z, z tym wspaniałym wy-, wydarzeniem specjalnym. E, Jeśli ktoś nie ukończył w poprzednich, poprzednich, poprzednich latach, można już w sumie powiedzieć, bo jak tu widać po datach dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty już zdobyłem totalnie sto procent tych osiągnięć, ma szansę w tym momencie uzbierać te sp-, osiągnięcia na sto procent. Jakimi nagrodami em, obrazuje się ten event? Przechodzimy do elementów ozdobnych. E, W tym evencie niestety nie jesteśmy w stanie zdobyć żadnych skrzydełek, zwierzaczka za to jesteśmy w stanie zdobyć. Jest to nie byle jaki zwierzak, jest to, będzie, mm, jeśli go zdobędziemy, będzie nam towarzyszył taki mikrorzeźnik, mały, może jest mały, ale jak się rozkręci, no, to wyzbiera całe złoto z, z mapki. E, jest też taki zwierzak jak królewskie ciele, ale nie będę zdradzał, o co z nim chodzi. Mm, odprowadzę Was do mojego jednego z, jedne, jednego z moich poprzednich filmików. E, proporca w tym sezonie, e, podczas tego eventu, no nie jesteśmy w stanie zdobyć żadnego, za to możemy zdobyć dwie ramki postaci. Pierwsza, e, z tych rameczek jest to, mm, klasyczny demon. Obserwujecie złowroga siła z lat, które minęły. I druga rameczka jest to klasyczny anioł, spogląda na ciebie wieczny strażnik ładu. Więc mamy do zdobycia dwie rameczki, e, mamy do zdobycia peta, e, no i także jeszcze jakiś, e, symbol na sztandarze, ale kurczę, żebym ja pamiętał, który tu akcent, nie, symbol. Jeden z symboli na sztandarze na bank jest do zdobycia. Nie chcę kłamać i nie chcę siać nieprawdy, który z nich jest akurat podczas tego eventu, ale chyba Chyba to jest jeden z najmniej, nie, najmniejszych bonusów, jakie mogą nas trafić podczas tego sezonu. I teraz, gdzie rozpoczyna się ten sezon? Gdy uruchomimy grę w pierwszym akcie, zauważymy taki pentagram na głównej mapie, przenosimy się tam, będą to stare ruiny Tristram, otworzy nam się portal, no i zaczynamy swoją zabawę podczas przemierzania labiryntu, gdzie na końcu mamy, gdzie na końcu tego labiryntu mamy walkę z samym Diablo. Tak więc zachęcam Was do ukończenia tego eventu. Kto jeszcze nie, nie zdobył stu procent, stuprocentowych osiągnięć, ten ma szansę, bo jakby nie patrzeć, w przyszłym roku dopiero będzie kolejna okazja ku temu, by wbić resztę procencików, które nam brakują. To na tyle. Czekam na Wasze opinie, jak Wam poszedł ten evencik, czy zdobyliście wszystko, co było możliwe, czy już ukończyliście ten evencik w latach poprzednich. Jeśli tak, to no, gratuluję, jeśli nie, to no, zapinamy pasy i nadrabiamy zaległości. To na tyle. Trzymajcie się. Cześć.